To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu! Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij! Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć! Cześć! To my! Tosia i Tymek! <laughs> Chodźcie zobaczyć naszą podwójną huśtawkę.
Podwójną huśtawkę!
Podwójna huśtawka.
No dobra, musimy zerknąć na instrukcję.
Mamusia i tatuś kupili nam w prezencie podwójną ogrodową huśtawkę.
Tu jest napisane, że trzeba połączyć wszystkie elementy.
No i teraz musimy ją złożyć.
Wtedy wyj...
O, nie zapomnij o śrubkach.
A tak, oczywiście. Dziękuję, Tosiu. To jest dziesięć bardzo ważnych śrubek. Schowam je do kieszeni, dopóki nie będą nam potrzebne. Dziękuję, dziękuję. Dobra, zamykamy pudło.
O, o.
No, już. Teraz musimy przenieść to pudło do ogrodu. No dalej. Raz, dwa, trzy.
Dwa.
O, o, o.
Tato, myślisz, że zdążymy złożyć huśtawkę, zanim przyjdą Antek z Kają?
Nie wiem, jest dużo rzeczy do zrobienia. Spróbujmy to jeszcze raz podnieść.
O!
Już są!
O.
Kaja!
Cześć, Kaju! Cześć, Tosiu!
<laughs> Dzień dobry.
Hej, Tymek!
Cześć, Kaju!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dobrze cię widzieć.
Dobrze, że jesteś. Przyda nam się twoja pomoc.
Pan Karol jest strażakiem i jest bardzo silny. Czy pomoże pan nam złożyć naszą podwójną huśtawkę?
Pan Karol pokazał nam, jak bezpiecznie podnieść ciężkie pudło.
O, pewnie. No dobrze, moi drodzy. Trzymajcie plecy prosto i ugnijcie nogi.
Gotowi?
Ech, tak.
Do góry.
Raz, dwa, trzy.
Macie? Wszyscy cali?
Tak.
Trzymasz, trzymasz?
Ja otworzę, nie przeszkadzajcie sobie.
Okej.
To nie, jeszcze raz na dół, na dół, na dół, na dół.
Cześć, wejdźcie.
Cześć, Tymek!
Cześć, Antek!
Cześć, Antek!
Dzień dobry. Nie mogę wejść na dłużej, ale przyniosłam kwiatki do waszego nowego domu.
Antek!
O, dziękuję.
Przyjdę po Antka jakoś przed szóstą.
Dobrze, cudownie. Jeszcze raz dzięki za kwiaty, Elu, a potem przyjdź zobaczyć dom.
Pa!
<laughs> Dobra, Antek. Przygotuj się na przenoszenie huśtawki do ogrodu. Strażackie podnoszenie. Raz,
Plecy prosto, kochani.
Nie mogę złapać.
Ugnijcie nogi.
A nie, już mam.
dwa, trzy. O, idziemy.
Wszyscy czekaliśmy i patrzyliśmy, jak się składa huśtawkę.
Tata liczył długie pręty, krótkie pręty i siedzenia. Możemy pomóc?
Nie, przykro mi. Składanie huśtawki to zadanie dla dorosłych.
Mm.
O, ale możecie sprawdzić, czy wszystko mamy.
Świetnie!
Dobrze!
Hmm.
Super!
Dobra, przesuńmy to. Ile mamy długich, ciemnoniebieskich prętów?
Jeden,
Jeden, dwa,
Dziękuję.
trzy,
Uuu.
cztery,
pięć,
sześć,
siedem, osiem.
siedem, osiem. Osiem długich prętów.
Osiem długich prętów.
No dobra, a ile mamy krótkich, pomarańczowych prętów?
Jeden, dwa,
Jeden, dwa...
trzy, cztery.
Cztery.
Ups.
<laughs> A ile jest siedzeń?
E, gdzie one są?
Eee, tutaj?
Nie.
Nie.
Może tutaj, Tosiu?
A może tu?
O tak!
Jedno.
Tak?
Dwa! Dwa siedzenia.
Dobrze. Połóżcie je tutaj. A ile jest śrub?
Dziesięć masz je w kieszeni, tato.
Tak, są w twojej kieszeni.
<laughs>
Proszę pana, zgubił pan te śrubki.
Tak. O nie. Mam dziurę w kieszeni. Śruby musiały przez nią wylecieć.
Nie martw się, tato. To zadanie dla nas. Znajdziemy je.
O tak!
Świetnie, do roboty. Już, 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 już.
Chodź, Kaju. Pomogę ci.
O, przepraszam, mamusiu.
O, proszę, chłopcy.
Ja i Antek szukaliśmy w salonie. Chodź, Antek, jak nie znajdziemy tych śrub, to huśtawka nie będzie złożona. <gasps> Tu jest jedna. Znalazłem śrubkę.
O, ja też jedną mam. Tam też jest.
Gdzie?
Tam.
O, świetnie.
Mam ją.
Patrz, w przedpokoju leżą jeszcze dwie.
Ja mam dwie, a ty masz trzy. To razem daje jedną, dwie, trzy, cztery, pięć śrub.
Trzy, cztery, pięć śrub.
Chyba widzę kolejną. Ja i Kaja znalazłyśmy dwie śrubki przy tylnych drzwiach, a teraz szukamy na trawie. Kolejna śrubka! Gdzie? Widzisz coś jeszcze? Nie. O, spójrz! Na co? Żaba. Gdzie? <laughs> Żaba! To żabka ogrodowa. Mm. Spróbuj jej dotknąć. <laughs> Boję się, że podskoczy. Nie podskoczy.
Hej, żabko!
Kaju, umyj proszę ręce, jeśli dotykałaś żaby.
Dobrze. Spójrz, kolejna śrubka. Dobra, plan jest taki. <laughs> Ty weź śrubkę, a ja umyję ręce.
Dobrze.
Do zobaczenia! Mamy jedną, dwie, trzy, cztery śrubki. My mamy pięć.
My mamy pięć!
My z Kają mamy cztery.
Świetnie! Wasze cztery i nasze pięć daje razem dziewięć. Brakuje nam wciąż jednej śrubki.
Au! Kto zostawił śrubkę na podłodze w kuchni?
Mama znalazła ostatnią śrubkę.
Nie.
Biedna mamusia stanęła na śrubkę.
Macie, to chyba wasze.
Au.
Tato, mamy wszystkie dziesięć śrubek!
Hurra!
Super!
Hurra!
Bystry chłopiec. Brawo, drużyno!
Pan Karol i tata użyli śrubek i poskładali huśtawkę.
Jeszcze trochę.
A ja dokręciłam ostatnią śrubkę. No i już skończone.
O, dobra robota, Tosiu. To już ostatnia wkręcona śrubka. Sprawdzimy tylko, czy jest dokręcona. Tak! Skończone!
Hurra!
<laughs>
Hurra! Orety! Nasze huśtawki!
Mhm.
Dobra robota, drużyno.
Mamy jeszcze jedno ostatnie zadanie.
Świetnie.
Jakie?
Jakie?
Musimy je przetestować.
Hurra! Hurra! Oj, tatusiu!
Ahaha. Tak, bardzo wygodna.
Mm, niezła.
Mm, bezpiecznie. No dobrze, kto chce się pierwszy pobujać?
Ja, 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 ja!
Ale są tylko dwie huśtawki, więc...
Kaju, możesz iść pierwsza. O, dzięki, Tosiu.
To bardzo miłe z twojej strony, Tosiu.
Uuu.
Kto wypróbuje drugą? Antek? Tymek?
Antek, możesz iść pierwszy.
Dzięki, będę się śpieszył.
Brawo, Tymku, ustąpiłeś koledze.
Gotowy?
Trzymaj, tato.
Raz, dwa, trzy i już!
Wii! Juhu!
O.
Wii!
<laughs>
Wtedy Antek powiedział:
Mam nadzieję, że w moim nowym ogrodzie też będą huśtawki.
Mam nadzieję, że w moim nowym ogrodzie też będą huśtawki.
O czym ty mówisz, Antku?
Mama mówiła, że niedługo przeprowadzamy się do nowego domu.
O! Gdzie się przeprowadzasz, Antek?
Yy, nie wiem, ale chyba nigdzie blisko. Bliżej pracy taty.
O!
Dalej będziesz przyjeżdżał się do nas bawić?
Tak, macie najlepsze huśtawki na świecie.
Dzięki! Możemy teraz my?
Tak, no dalej, teraz wasza kolej, Tosiu i Tymku.
Hurra! I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle. W górę! <laughs> Mówiłem, że jest super.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj pomagaliśmy tacie składać huśtawkę. Pamiętacie, jakie stworzenie Tosia i Kaja znalazły w ogrodzie? Czy to była żaba?
Czy może ślimak?
Odpowiedź jest za królikiem wierciołkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to żaba. Zobaczcie. O, spójrz!
Na co?
Żaba.
Gdzie? <laughs> Żaba!
To żabka ogrodowa.
Mmm.
Spróbuj jej dotknąć.
<laughs> Boję się, że podskoczy.
Nie podskoczy.
<laughs>
Świetna gra.
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.